Jesteśmy teraz w Visual Studio i teraz dodamy klasę produktu. Pytanie, gdzie powinniśmy dodać klasę produktu? Jeśli odpowiedź brzmi, że jest to komponent logiki biznesowej, no to macie rację. A więc kliknijmy prawym klawiszem myszy na naszym projekcie logiki biznesowej i dodajmy klasę. Dodaj klasa, no i klasa nazywa się oczywiście produkt. I klikamy dodaj. W tym momencie Visual Studio dodał nam klasę produktu i możemy zauważyć, że Visual Studio otworzył ten plik dla nas i zdefiniował klasę produktu w tym pliku kodu. Visual Studio wygenerował sygnaturę klasy dla nas i możemy zauważyć, że ta klasa nie ma modyfikatora dostępu. Widzimy, nie ma tu modyfikatora dostępu przed klasą, więc domyślnie ta klasa ma modyfikator dostępu internal, czyli może być dostępna tylko wewnętrznie w ramach tego komponentu, czyli będzie dostępna tylko w ramach komponentu logiki biznesowej, w ramach tego jednego komponentu. No a my oczywiście chcemy skorzystać z tej klasy produktu w innych częściach aplikacji, takich jak na przykład w formularzu W P F, czy Windows, czy Web. Dlatego musimy zrobić tą klasę publiczną. No i musimy dodać tutaj słówko public. No i dodaliśmy słówko public do naszej sygnatury klasy, aby była ona dostępna we wszystkich projektach naszego rozwiązania. Czyli teraz będzie dostępna w każdym z tych projektów dla naszego całego rozwiązania. Oczywiście zgodnie z dobrymi praktykami każda klasa powinna mieć komentarz X M L, więc dodajmy go teraz. Wpisujemy trzy ukośniki i Visual Studio dodaje nam komentarz. Możemy teraz wpisać opis klasy. Klasa produktu zarządza produktami. Dobrze, dodaliśmy komentarz i teraz, gdy nasza klasa jest stworzona, możemy do naszej klasy dodać tutaj sobie pola i właściwości dla naszej klasy. Zacznijmy od pola produkt I D i możemy teraz po prostu wpisać deklarację dla pola i następnie wpisać odpowiednią właściwość. Ale Visual Studio udostępnia nam snippet, fragment kodu, który może to zrobić automatycznie i przyspieszyć nam znacząco kodowanie. I wpisujemy prop full, naciskamy dwa razy Tab i Visual Studio dodał nam zarówno pole, jak i powiązaną z nią właściwość. No to my chcemy utworzyć product I D, czyli to będzie typ integer naszego pola i będzie się nazywać product I D. Product I D i naciskamy Tab i teraz zmieniamy nazwę naszej właściwości. Nazwa naszej właściwości to będzie również product I D, tylko produkt będzie już z dużej. Product I D i klikamy Enter. I w tym momencie mamy dodaną pierwszą właściwość. I jak tutaj widzimy, nazwy pól są w notacji camel case, czyli zaczynają się od małej litery. Pierwszy człon nazwy to zaczyna się małą literą, a potem już każdy następny dużą. Natomiast nazwy właściwości są w notacji Pascal case, czyli każdy człon już od pierwszego zaczyna się od dużej litery. Dlatego mamy product I D wszystko z dużej litery. Snippety zapewniają nam bardzo szybki sposób tworzenia naszego kodu, więc wykorzystując ten snippet dodamy teraz kolejne właściwości. Czyli piszemy sobie jeszcze raz prop full, dwa razy tab i teraz dodajemy kolejną właściwość, to będzie nazwa produktu. Jak nazwa produktu, no to będzie typu string i będzie to nazwa produktu. Teraz klikamy tab i zmieniamy nazwę właściwości na nazwa produktu i klikamy Enter dwa razy. No i Visual Studio nam tu podkreślił na czerwono, bo tutaj pole mamy z dużej litery. Przypadkiem nastąpił błąd i teraz zmieńmy sobie wszystkie nazwy tego odwołania do tego pola na małą literę. Tutaj musi być z małej i tutaj musi być z małej i teraz jest wszystko w porządku. Mamy w tej chwili dodane dwa pola i dwie właściwości, korzystając z snippetu. No i dodamy jeszcze sobie trzecią właściwość. Korzystamy z prop full. Trzecia właściwość to będzie opis, czyli również będzie typu string, opis, tab i opis i dwa razy enter. Możemy sobie usunąć niepotrzebne usingi i w tym momencie nasza klasa ma zdefiniowane trzy właściwości i trzy pola: produkt I D, nazwa produktu i opis. Dobrze, skoro mamy dodane pola i właściwości, no to teraz do naszej klasy dodajmy metody.
I zgodnie z przyjętą konwencją metody definiowane są po wszystkich właściwościach w klasie, więc dodajmy je tutaj poniżej. Aby wszystko było proste, no to my dodamy teraz tylko jedną metodę testową o nazwie powiedz witaj. I chcemy oczywiście, aby ta metoda była publiczna, czyli zaczynamy od słówka public, nasz modyfikator dostępu publicznego. Chcemy, aby metoda zwracała ciąg tekstowy, czyli string, i chcemy, aby metoda, tak jak powiedziałem, nazywała się powiedz witaj. Dobrze. I w ciele metody będziemy chcieli po prostu zwracać tekst witaj, czyli robimy sobie return i tutaj chcemy zwracać tekst witaj i chcemy do tego tekstu dołączyć nazwę produktu, nazwa produktu i powiedzmy, że chcemy tutaj jeszcze dołączyć identyfikator w nawiasach takich okrągłych i dodamy sobie tutaj produkt I D, produkt I D. Teraz zamkniemy ten nawias i powiedzmy, że jeszcze za tym nawiasem po dwukropku będziemy chcieli jeszcze dodać opis. I to by było wszystko, co nasza metoda robi. Zwraca tekst witaj, nazwa produktu, I D i opis. Dobrze, no to teraz jak mamy skończoną klasę, mamy właściwości, pola i mamy metodę, to teraz dobrą praktyką byłoby wypróbować naszą metodę powiedz witaj. Będziemy oczywiście używać w tym celu testów jednostkowych i możemy teraz kliknąć prawym przyciskiem myszy wewnątrz metody powiedz witaj. Klikamy prawym przyciskiem myszy i możemy tutaj wybrać tworzenie testów jednostkowych. I tutaj uwaga, jeśli używacie programu Visual Studio dwa tysiące trzynaście, no to niestety nie będziecie mieć tej opcji i będziecie musieli utworzyć test jednostkowy ręcznie. No my tutaj oczywiście mamy tą możliwość, więc klikamy tworzenie testów jednostkowych i teraz zostało nam wyświetlone tutaj takie okno dialogowe, które pozwala nam określić, gdzie i jak testy jednostkowe są generowane. I tutaj mamy struktura testowa. My tutaj używamy M S Test, tak jak widzimy, jako struktury testowej. W tej chwili nie mamy tu dostępnego niczego więcej, ale jeśli chcielibyśmy skorzystać z innego frameworka testowego, takiego jak na przykład NUnit, no to możemy użyć tutaj tego dodatkowego linku, pobierz dodatkowe rozszerzenia, aby uzyskać rozszerzenie dla innego frameworka, który potem moglibyśmy tutaj wybrać na tej liście. Następnie mamy projekt testowy. My mamy już projekt testowy, który widzieliśmy w ostatnim rozdziale, więc umieśćmy ten test w tym samym projekcie. To jest nasz projekt testowy dev hobby B L L testy. Ten projekt testuje naszą logikę biznesową, więc go sobie wybieramy. Ale jeśli nie mielibyśmy projektu testowego, no to możemy tutaj stworzyć nowy projekt, zostawiając to nowy projekt testowy. My już mamy, to wybieramy ten projekt. Następnie mamy plik wyjściowy. Tutaj jest plik wyjściowy, no i my chcemy nowego pliku testowego, no bo każda klasa powinna mieć własny plik. Także zostawiamy tutaj nowy plik testu. No i teraz użyjemy wartości domyślnych dla pozostałych pól i klikamy OK. I w tym momencie to generuje podstawową strukturę dla naszego pierwszego testu, dla metody, którą tu widzimy, powiedz witaj test. I teraz jedną wspólną strukturą dla testów jednostkowych jest, są trzy sekcje: arrange, act i assert. Dodamy je teraz tutaj. Dobrze, ja już dodałem te trzy sekcje. Arrange, act i assert. Arrange zaaranżuj test, act działaj i assert potwierdź test. A więc po pierwsze przygotowujemy, konfigurujemy nasz test w metodzie arrange i aby uzyskać dostęp do właściwości lub metod, no to najpierw potrzebujemy utworzyć instancję klasy. No a my chcemy przetestować metodę powiedz witaj z klasy produkt, czyli musimy utworzyć instancję klasy produktu. Więc zaczniemy sobie od zdefiniowania zmiennej produkt. Produkt, tak? I teraz utworzymy nowe wystąpienie klasy, korzystając ze słowa kluczowego new. Czyli do tej zmiennej przypisujemy nowy produkt. I na końcu oczywiście średnik. Jeszcze można zauważyć, że jak tutaj pisaliśmy new produkt, no to widzimy, podpowiadała nam się już nazwa naszej klasy produkt i tutaj już IntelliSense dostarczał nam podpowiedzi, że produkt zarządza produktami. To jest ta informacja, którą dodaliśmy tutaj w komentarzach X M L do klasy produkt. Czyli jest to bardzo użyteczne, no bo potem nam się to wszystko podpowiada. Zarządza produktami.
Dobrze, tak więc tworzymy klasę produkt. Teraz można zauważyć, że po lewej stronie zmiennej produkt mamy po prostu tutaj słowo kluczowe var. Słowo kluczowe var mówi C Sharp, aby używał niejawnego przypisania. I od kiedy przypisujemy do tej zmiennej produkt nową instancję, tutaj tworzymy klasy produktu, czyli do zmiennej produkt przypisujemy nową instancję produktu, no to C Sharp może wywnioskować, że ta zmienna produkt musi być typu produkt. Co widzimy, kiedy najedziemy na tą zmienną produkt? Widzimy, że ona jest typu produkt. Po najechaniu kursorem widzimy, że to jest typ produkt. I jak sobie najedziemy na var, no to widzimy, że to jest zmienna produkt. Zarządza produktami. I teraz przywołamy kolejny ważny punkt. Podobnie jak C Sharp ma wbudowane typy danych, takie jak integer i string, tak samo klasy, które my tworzymy, również definiują typy danych. Więc ta zmienna produkt jest typu produkt. I teraz ustawimy właściwości dla tego produktu. Czyli ustawiamy właściwości produkt. No to zaczniemy od product I D, ustawimy sobie na jeden. Następną właściwością będzie nazwa produktu. Ustawimy sobie na biurko. I kolejną właściwością, którą chcemy ustawić, jest opis i to będzie na przykład czerwone biurko, średnik. No i mamy ustawione wszystkie właściwości naszej klasy produkt. No i ta metoda korzysta z tych właściwości, nazwa produktu, produkt I D, opis, dlatego są one nam konieczne, żebyśmy je ustawili. No i teraz jeszcze musimy sobie zdefiniować wartość oczekiwaną, jaką oczekujemy, że będzie zwracała metoda, którą testujemy, wita, powiedz witaj. No to deklarujemy sobie zmienną oczekiwana i oczekujemy, że ta zmienna będzie zwracała ciąg tekstowy i to będzie witaj, biurko, i następnie w nawiasach będzie jeden, dwukropek i czerwone biurko. Czerwone biurko. I teraz jak zdefiniowaliśmy ten ciąg wartość oczekiwana? No cóż, jeśli spojrzymy wstecz do klasy produktu, przejdziemy, no to widzimy, że metoda powiedz witaj zwraca tekst witaj, odstęp, nazwa produktu, w nawiasach, odstęp tutaj jest, w nawiasach I D produktu i opis. No i widzimy, to jest witaj, odstęp, nazwa produktu, czyli biurko, potem odstęp w nawiasach I D jeden, no i po dwukropku czerwone biurko. Czyli to mamy tutaj jako naszą wartość oczekiwaną. No i teraz możemy przejść do wywołania metody, do działania. Czyli tutaj zadeklarujemy sobie zmienną aktualna, to będzie aktualna wartość, czyli tutaj wywołujemy na naszym produkcie metodę powiedz witaj. Wywołujemy powiedz witaj. No i wreszcie możemy stwierdzić, czy wartość oczekiwana odpowiada rzeczywistej wartości zwracanej przez metodę. Czyli możemy przeprowadzić test, potwierdzić nasz test. Czyli korzystamy tutaj z assert are equal i podajemy wartość oczekiwaną, expected, czyli to jest nasza oczekiwana, i drugim parametrem to jest wartość aktualna, która jest zwracana z metody. I na końcu średnik. No i teraz jesteśmy gotowi do uruchomienia testów. Tu sobie usuńmy jeszcze niepotrzebne usingi, zapiszmy to. Dobrze, teraz możemy uruchomić testy. Najpierw sobie otwórzmy eksplorator testów, czyli przechodzimy do okienka test, okna i uruchamiamy eksplorator testów. I ten eksplorator testów sobie tu zakotwiczymy. No i tutaj są nasze trzy testy, które zrobiliśmy wcześniej. I tutaj jest nasz ten test, powiedz witaj test. No i możemy sobie uruchomić albo ten wybrany test, uruchom wybrane testy, albo możemy uruchomić wszystkie. Uruchamiamy wszystkie i w tym momencie Visual Studio kompiluje rozwiązanie i uruchamia wszystkie testy. W tej chwili są one uruchamiane. No i skończyło się, wykonanie testów zakończone, wykonano pięć i widzimy, wszystkie testy zakończyły się powodzeniem. Wszystkie świecą się na zielono. I w tym momencie możemy wrócić do klasy produkt. To jest nasza klasa produkt. Mamy tutaj sygnaturę naszej klasy produkt. Zdefiniowaliśmy trzy pola tutaj powiązane z trzema właściwościami. Produkt I D, nazwa produktu i opis za pomocą snippetu Visual Studio prop full, co znacznie przyspieszyło kodowanie i stworzyliśmy tutaj naszą pierwszą metodę, bardzo prostą metodę powiedz witaj. No i w następnym odcinku dodamy do naszej klasy produkt konstruktory.